Oprócz wymienionych przeze mnie nieobecnych Hannawalda, Schmidta, Uhrmanna, Hellwartha, Goldbergera, Morgensterna brakuje jeszcze wielu innych zawodników z czołówki światowej. No właściwie rezerwowe drużyny, można powiedzieć, niemieckie i częściowo austriackie. Najmocniejsi Japończycy. Z naszej strony dwóch zawodników, Adam Małysz i Marcin Bachleda. Marcin obok Adama, oczywiście będącego w czołówce klasyfikacji łącznej Pucharu Świata, stosunkowo najlepiej prezentuje się z naszych zawodników. Pojechał z nimi drugi trener Piotr Fijas, pozostali albo trenują z trenerem Apoloniuszem Daimlerem w Ramsau, albo startują w zawodach Pucharu Europy. Szansa dla Adama Małysza na to, aby odrobić punkty dzielące go od nieobecnego Svena Hannawalda, zbliżyć się do Janne Ahonena. No, ciekawa decyzja wielu sztabów szkoleniowych. Pamiętam ubiegły rok, kiedy konkursy japońskie były rozgrywane niemal tuż przed igrzyskami w Salt Lake City. Właściwie nie pojechała, nie pojechała żadna reprezentacja narodowa, z wyjątkiem Austriaków, no, którzy później chyba za ten start w Japonii zapłacili bardzo słabymi wynikami w Salt Lake City. Tym razem dystans dzielący te konkursy od Mistrzostw Świata w Val di Fiemme jest nieco dłuższy, no a poza tym nie ma konieczności przemieszczania się z Japonii do Europy, potem do Stanów Zjednoczonych. Także być może udział w tych konkursach nie będzie przeszkodą dla zawodników tu startujących, tak jak to było w przypadku Austriaków przed rokiem, no ale jednak e, szkoleniowcy Niemiec i Austrii. Po pierwszej serii sto dwadzieścia sześć metrów Janne Ahonen, no i jeżeli teraz skoczy także ponad sto dwadzieścia metrów, powinien zostać liderem. Dobra prędkość ponad dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, ale krótszy nieco skok Janne Ahonena. Jak zwykle bardzo ładne lądowanie, jest telemark, jest wypad, ale jednak krócej niż Hideharu Miyakira, niż Matti Hautamäki czy Adam Małysz. No i Janne Ahonen sto osiemnaście i pół metra i to oznacza, że jest za Adamem Małyszem. A więc odrobi nieco punktów do Ahonena w klasyfikacji łącznej Pucharu Świata reprezentant Polski, no ale nie będzie to duży zysk dla naszego zawodnika. Zależy jeszcze od tego, które miejsca zajmą w końcowej klasyfikacji. Zostało dwóch najlepszych. Reinhard Schwarzenberger najzupełniej nieoczekiwanie z szansą na pierwsze podium w tym sezonie. Czy wytrzyma obciążenie psychiczne? W ubiegłym sezonie, a właściwie dwóch ostatnich go nie oglądaliśmy. Zadowolony Reinhard Schwarzenberger, ale jaka to jest odległość? sto dwadzieścia metrów Reinharda Schwarzenbergera. Bardzo dobry drugi skok, choć oczywiście no osiem i pół metra bliżej niż w pierwszej kolejce. Można zatem powiedzieć, że troszkę